Siemano, witajcie w kolejnym Q&A. <coughs> To odpowiemy sobie na kilka pytań. I Kronord zapytał, <coughs> sporo pytań wysłał, 37 aż. Nie wiem, czy mi się chce na wszystkie odpowiedzieć. Będę tak szybko odpowiadał w razie czego. Wolałbyś przestać palić mentole czy zwykłe? Zwykłe, ja i tak palę tylko mentole, bo zwykłych nie lubię za bardzo. Miałeś jakieś zwierzę? Mam kotkę, co ma 3 lata i kota, co ma 16 lat. I miałem kiedyś koszatniczki, ale za dużo ich było i trzeba było pozbyć się ich. Jak tam z baterią zobaczę. 52. Ile palisz fajek dziennie? No paczkę wypalam. Twoje ulubione piwo? Piwa nie za bardzo lubię, tylko smakowe. Lech pomarańczowy mi się ostatnio spodobał, ciągle piję. Dlaczego postanowiłeś zapuścić włosy? A nie wiem, bo tak. Bo czuję się lepiej z dłuższymi niż z krótszymi. <clears throat> Nie mówię, że takie długie mieć jakieś nie wiadomo jakie, ale takie średnie mogę mieć. Lubię, bo się lepiej czuję. Jakoś, nie wiem, wydaje mi się, że lepiej wygląda. Na którym mieszkasz piętrze? Parter. Chciałbyś mieć w przyszłości dzieci? No, i jak tak powiem szczerze, jak tu patrzę zawsze, to tak. Tu pod oknem, jak przychodzą te sąsiedzi, specjalnie pod okno, to wkurzają trochę dzieci te małe. Bo krzyczą głośno i to denerwuje człowieka, ale jak tak samemu mieć, to na pewno jest fajne i na pewno chciałbym mieć. Ale tak jak pod okno podchodzą, to <clears throat> piszczą to. Piszczą tylko i się żyć nie chce w ogóle. To przeszkadza. To człowiek słuchawki ja zakłada, bo puści jakąś mocną piosenkę, to już zagłuszę ich. <clears throat> Twój ulubiony napój? Fanta. Lubię bardzo Fantę, lubię tą. <clears throat> Pepsi mi się znudziło już. Jakie miałeś oceny w szkole? Takie średnie, wystarczające. Czwórki, trójki, czasem piątki. Jaka jest najgorsza marka papierosów według ciebie? Marka, a nie rodzaj. To takie pytanie może mieć dwa dna. Najgorsza marka, najgorsze papierosy w ogóle Camel Active były te klikane, ale marka? Wydaje mi się, że PS-y chyba te takie to są kopciuchy dla mnie. Niedobre. Jaka jest najlepsza marka papierosów według Ciebie? Znaczy najlepsza. Aktualnie Pall Mall dwuklikowe są najlepsze, ale marka? Chyba Marlboro. Ogólnie. Ale w ogóle te papierosy, bo spotkałem się ostatnio z widzem i mówił, że Unia powiedziała, że tak wprowadziła, że do papierosów ma być najgorsze rzeczy wpuszczane. Dlatego on mnie poczęstował, bo on miał tytoń marki Turner i niebo a ziemia różnica. Fenomenalny tytoń. Pachnie prawdziwym tytoniem, smakuje fenomenalnie, super. <clears throat> I jak się skręca w takie cienkie te bibułki, to ile można zrobić z tego? Jak tam z baterią? 46, spada bateria. To się podładuje go zaraz. O, się włączy go i się podładuje go. To kwiatka chciałem zrobić, ładny kwiatek tam jest. <clears throat> Kolejne pytanie. Twój ulubiony zespół? No, na odcinku z Q&A zadawajcie pytania. Jest plakat Dżem. Ulubiony z polskich. Ostatnio mi też przypadł do gustu Nocny Kochanek. Śmieszne teksty, bardzo fajny zespół, podoba mi się. Ale główny jest Dżem. A z zagranicznych to chyba Scorpion zawsze lubiłem. Zawsze. Scorpionsi legenda. No i Queen mój ulubiony też. Jaka jest... Zaraz. Nie chcę się z tych czytać. W jaki sposób witają się papieże? Nie wiem. Szczerze nie wiem. Bo ja tak przelatywał niektóre pytania, bo wszystkim się nie chce czytać. Nie wiem, papieże nie wiem jak się witają. Nie wiem, dzień dobry chyba, albo dobry wieczór. Nie wiem, żartuję. Nie będę się nabijał, nie wiem. Byłeś kiedyś za granicą? Nie. Nie byłem, ale może bym pojechał kiedyś, nie wiadomo. Czym się interesujesz oprócz YouTube'a? Znaczy, kiedyś się interesowałem łowieniem, ale teraz mi to przeminęło. Ale muzyki bardzo lubię słuchać i muzyką się interesuję, w sensie chciałbym mieć wszystkie, chciałbym mieć jeszcze więcej płyt niż mam <clears throat> i sobie kolekcję zrobić własnych płyt. <clears throat> Mamy ich z ojcem sporo, <clears throat> ale jeszcze bym chciał mieć.
Uprawiasz jakiś sport? Biegam czasem do autobusu albo do tramwaju, to się chyba liczy jako sport. Jak mi ucieknie, to biegnę po prostu. To ten sport jest, bo biegam ten kawałek. Czym się interesujesz oprócz YouTube'a? To było. Ile gatunków zwierząt zabrał Mojżesz na arkę? Wiesz co, to pytanie, no. Z tego co pamiętam, chyba to zabrał wszystkie oprócz dwóch, coś mi się kojarzy, ale... Nawet oglądałem ostatnio film. Albo wszystkie wziął, bo już ten film... Ostatnio oglądałem film, ale tak trafiłem na końcówkę, że wziął tyle, ile potrzebował, tak ci powiem, żeby było. Nie wiem już, dobra. Nie chcę się odpowiedzieć, czekaj, dalej. Kim ma... Zaraz, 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 zaraz. Który miesiąc ma 28 dni? Wszystkie mają 28 dni. Tak, nawet ojca zapytałem ostatnio teraz. Parę dni, 2 dni, wczoraj zapytałem go, czy przedwczoraj. To powiedział mi, że luty. Ja mówię, nie, wszystkie. Złapał się na tym. Ukradłeś coś kiedyś? Zdarzyło mi się, ale nie, to musisz sobie film zobaczyć kiedyś. Jest tam film taki jeden na YouTubie u mnie, bo nie chcę już tego <laughs> opowiadać o tym, bo szkoda. Kiedy zawalczysz na Fame MMA? Nie wiem. Nigdy chyba. Zawalczyłbym z Majorem, ale trudno. Nie chcę, to nie. Ani Konon też nie chciał. Co sądzisz o strajku nauczycieli? No to jest temat gorący. Dla mnie <coughs> tak. Są dwie moje te wersje. Po pierwsze, no, nauczyciel pilnuje tyle osób, nieraz ma dużą klasę i musi pilnować nieraz dużo uczniów. I według mnie powinien zarabiać jakąś taką sumę, która by go zadowoliła, bo przecież ma pod opieką uczniów dużo, ma przecież odpowiedzialny jest nauczyciel, jak coś się stanie, to nauczyciel jest odpowiedzialny, jak się dziecku coś stanie. I w domu też pracują, bo to sprawdziany, a to i telefonu od rodziców do 22 mogą przyjmować, dzwonić natrętni rodzice, ale z drugiej strony mają wakacje, mają ferie. Więc <clears throat> co rząd uważa? Dadzą to dadzą, nie to nie. Po prostu jestem obojętny. I się powinno należeć im jakaś dobra suma, adekwatna do tego, bo mają tych do pilnowania dużo ludzi, ale też mają wolne dni, więc wiecie, bo ktoś dzwoni akurat. Halo?
A to nie mam. Nie dawałeś mi żadnego. Ja zaraz zadzwonię do ciebie. Za chwilę, bo... Tak, zadzwonię zaraz. Zadzwonię. Nie brałem nic. Dobra. Jaki laptop, co? Czekaj. <clears throat> Czekajcie, bo dzwonię. Brałeś kiedyś jakieś używki? Nie, marihuanę tylko brałem. Kiedy jakieś spotkanie z widzami? No nie wiem, mamuśka organizowała. Tak zorganizowała, że nie wyszło jej. <clears throat> Jak gdybym organizował, to pewnie by wyszło, bo ja to tam zorganizowałbym to dopiął swego, ale na razie nie spotykam się. To musiałbym chyba ze szpachelką przyjechać, bo samemu to mi się nie bardzo czuł krępująco przy tylu ludziach. Jak nagrywam, to jeszcze nagrywam, ale tak na żywo to... Masz drugie imię? Mam Grzegorz. Zrobisz kiedyś kociołek na live? Nie. Żadnego kociołka. Wolisz prysznic czy wannę? Wannę. Lepiej wejść do wanny niż... Znasz język angielski? Strasznie słabo. Chciałbyś wystąpić w filmie porno? A czemu nie? Dobra płaca, dobrze się zarabia. <clears throat> Ale nie mam ochoty na razie, nie chce mi się. By się zgłosili, to kto by wiedział. Może? Ciężka decyzja. Dobra. Mateusz się pyta. Pozdrawiam cię. Kiedy rodzice cię wyczuli z fajkami i kiedy zacząłeś się przy nich palić? <clears throat> Wyczuli mnie przez sąsiadkę moją. Kiedyś podpieprzyła mnie, że ja zacząłem palić, jak miałem 13-14 lat. <clears throat> Gdzie się wtedy się nie zaciągałem, ale tak mnie wyczuła, znaczy to tak mnie podkablowała. To pierwsza sprawa. No i przy nich teraz nieraz palę przy ojcu, normalnie się już nie wstydzę palić. <clears throat> Aktualnie elektryka próbuję palić. <clears throat> Ile masz wzrostu? 1,65 m albo 7, coś takiego. 5, 6, 7. I czy zrobisz kiedyś prawo jazdy? Nie. Żadnego prawa jazdy nie zrobię. Bo na razie mi to niepotrzebne, ale zrobiłbym kiedyś może. Kubox V12. Jak to... Jeden... A, masz jakiś jeszcze problem ze papierosem? Jak tak, to najpierw dmuchaj w tanka, a później się zaciągaj. <clears throat> No tak właśnie robię teraz. Pozdrawiam cię. <clears throat> <coughs> Smak jest pieruńsko nieziemny. Fatalny. Filip Sebolski, zbanuję cię. No trudno, to banuj dalej. John Wick się pyta. Wiem, kto to jest John Wick i człowieku, odpowiem ci prosto i na temat. Po pierwsze, czemu udajesz, że masz jakieś sprawy, żeby tylko mieć wytłumaczenie na to, żeby nie odpalać live'a? Bo się nie muszę tłumaczyć, jakie mam sprawy, czy ja się muszę komuś tłumaczyć, co to jest. To ja w sądzie jestem. Człowieku, nic nie muszę mówić. Mam to mam sprawę, no i co z tego? I wiem, że to może kogoś by to obchodziło pewnie i by się przejęli, no ale widocznie ciebie tylko live interesują. I po prostu jest coś dla mnie ważniejszego do załatwienia niż live na ten moment. Sprawa jest ważna dla mnie. Nie chcę się chwalić i nie chcę się niczym tutaj komuś się żalić tym. Po prostu mam sprawę, którą aktualnie mam. No i tyle. I w ogóle i tak nie miałbym gdzie live'ów robić, bo nie mam mieszkania. Już zacznijmy od tego i tyle. Ale to nie o to chodzi nawet. Mieszkanie to bym na dworzu mógł, ale nie i już. Czemu filmik, w którym Pachli mówiłeś, że się rucha ustawiliście? Nic nie ustawiałem, on sam to mówił. Ja nigdy nie ustawiam filmów. Jedyny film... Chyba żadnego nie ustawiłem. Poczekaj, zaraz sobie przypomnę może jakiś. Ustawiłem coś? Nic nie ustawiałem, żadnego filmu. To jak ktoś z tych widzów moich stałych wierzy mi, to na pewno mi wierzy, że nie ustawiłem. Ja filmu bym nie ustawiał, sam do mnie podeszedł i tak powiedział, dlatego włączyłem nagrywanie. I kiedy odpalisz live'a, wszyscy tego chcą. No trudno, że chcą, ja nie mogę teraz. Trudno. Nie pozdrawiam. Łafar zapytał. Twój ulubiony polski raper? Aktualnie Kękę. Bardzo fajnie lubiłem go słuchać zawsze. Kękę. Siedzę na chacie jak cesarz król. Siedzę na chacie jak Haile Selassie. W domu nie było za wiele. Dlatego czułem się gorszy. Tato wyjechał do Niemiec. Kękę lubię bardzo właśnie. To jest ten taki... Późno zaczął rapować, ale bardzo fajnie mu to wychodzi. <clears throat> Do jakiej służby mundurowej byś poszedł? Nie wiem. Szczerze nie poszedłbym w ogóle, mnie to nie kręci w ogóle. Ja bym chciał ewentualnie, to mógłbym coś takiego do strzelania, żeby strzelać do kogoś. Ale nie do ludzi, tylko w sensie do wrogów, jako jakiś taki, nie wiem. Ci co jakiś, nie wiem, być jakimś wojskowym, co by strzelał czy coś. Co sądzisz o nowym talencie Krzysztofie Piątku? Fenomenalny. Przebije Lewandowskiego to raczej z palcem w pupie. Tak mi się wydaje. Powinno być tak. I super w ogóle jest. No tak w Milanie się wybił i tak fajnie. Nasz Pio Pio dodaje sobie radę, że życzę mu jak najlepiej sukcesów, samych sukcesów. Jak myślisz, czy Juventus wygra Ligę Mistrzów dzięki Ronaldo? Mam nadzieję, że tak.
Chociaż ostatnio zremisowali z Ajaxem, ale Ajax jest w gazie. Ajaxowi też życzę, żeby daleko doszedł, może by wygrał. No, jestem za Juventusem, bo jestem za Ronaldo. Lubię ten jego talent, że sam to wypracował. Ale też trzymam kciuki za Ajax, bo dobrze im idzie. Jak myślisz, co będzie w następnym sezonie Kiepskich ze sklepem u Stasia? Nie wiem właśnie, bo ta aktorka zmarła. <clears throat> Zofia Czerwińska. Nie wiem, co zrobią. Jeżeli w ogóle zrobią sezon, bo ja bym już to zakończył na tym sezonie. To kupa śmiechu jest. Kupa śmiechu w sensie, że to dziadostwo jest. No, w ogóle nie śmieszne w ogóle już. Trochę tam czasami jest śmieszne. No, ostatnio był odcinek o tym, jak hejtowali w internecie, to że jakiś dzieciak hejtował. No to uświadomili tylko to. Następne pytanie. Enterman, Sebol, czy wapujesz jeszcze? A jak wapujesz, to jakiego masz obecnie sprzęta i jaki olejek palisz? Obecnie mam tak, mam smoka w domu Maga i parownik Kilin Mini RTA, ale teraz akurat wziąłem do tego Kilina, podłączyłem Evol... Jak to się nazywa? Czekaj. Ten jak on ma? Czekaj. Ewik. Ewika se podłączyłem, bo mniejszy, wygodniejszy, ale czy ja palę tak bardzo? Powiedzmy. Seba zapytał, czekaj, gdzieś tu więcej pytań. Kiedy zacząłeś palić? W wieku 15-14 lat. Co cię zmotywowało do tworzenia filmów na YouTubie? Nie wiem, brak chęci do czegoś innego po prostu. I spodobało mi się to, bo jeden gościu... Po pierwsze to gościu przestał nagrywać ten od fajek, wszystko o paleniu. Po drugie brak chęci do czego innego. Bo aktualnie nie wiedziałem, co robić, to mówię, porzucam filmy, może ktoś to obejrzy i tak się zaczęło. No i tyle. Jaki jest twój ulubiony przysmak z dzieciństwa? Gwiazdki Milky Way. Bardzo dobre były, bardzo lubiłem. Gwiazdki, andruty lubiłem bardzo. Chociaż to takie suche było, bez smaku, ale andruty były fajne, spoko. Te mleczko się wypijało, te takie w tubkach, fajne. No i oczywiście ten drażetki, korsarze. Fenomenalny smak, lubiłem te drażetki. Kto pamięta? Drażetki, korsarze. Raz to w życiu zrobię, może pierwszy raz to zrobię. Kto pamięta andruty, drażetki, korsarze, gwiazdki Milky Way'a i te mleko w tubce, to daje łapkę w górę. Ja nigdy nie proszę o łapki w górę.